Zasubskrybuj kanał. Stefan i Leśny Festiwal. W sercu lasu nadszedł czas na coroczny leśny festiwal, który zawsze był pełen radości, śpiewu i tańca. Każde zwierzę miało swoją okazję, by zaprezentować swoje talenty. Wiewiórki tańczyły na drzewach, lisy śpiewały piękne melodie, a borsuki opowiadały wspaniałe historie. To był czas, kiedy wszystkie stworzenia mogły się pochwalić swoimi umiejętnościami i wspólnie cieszyć się z różnych talentów. Stefan, choć był miłym i pomocnym żółwiem, zawsze był bardzo nieśmiały. Jego wolne tempo i cichy sposób bycia sprawiały, że unikał występów publicznych. Kiedy nadchodził czas festiwalu, Stefan zawsze obserwował z boku, marząc o tym, by kiedyś wystąpić na scenie, ale obawiał się, że nie ma żadnego talentu, który mógłby zaprezentować. Jednak w tym roku Stefan postanowił, że spróbuje przełamać swoje lęki i wziąć udział w festiwalu. Po wielu dniach rozmyślań i przygotowań znalazł coś, co mógłby pokazać. Zdecydował się na występ polegający na tworzeniu pięknych rysunków na dużych liściach, które później malował specjalnymi barwnikami z jagód i kwiatów. To było coś, co od zawsze sprawiało mu przyjemność: rysowanie i malowanie. Na dzień festiwalu Stefan był bardzo zdenerwowany. Starał się nie myśleć o tym, jak wielu widzów będzie patrzyło na jego występ. Kiedy nadszedł jego czas, stanął przed dużą grupą zwierząt i, choć drżały mu łapy, zaczął tworzyć swoje rysunki. Wkrótce jego liście zaczęły ożywać kolorami i kształtami. Każdy obrazek przedstawiał fragment lasu, który Stefan znał i kochał: kwiaty, drzewa, a nawet małe zwierzęta. Widownia była zachwycona. Wszyscy zwierzęta patrzyli z podziwem na jego dzieła, podziwiając precyzję i piękno jego pracy. Stefan poczuł ogromną ulgę i radość, widząc uśmiechnięte twarze swoich przyjaciół i sąsiadów. Jego występ okazał się wielkim sukcesem. Po zakończeniu festiwalu Stefan poczuł się dumny z siebie. Uświadomił sobie, że odwaga polega na próbowaniu, nawet jeśli się obawiamy. Zrozumiał, że talent nie zawsze polega na byciu najlepszym w czymś, ale na pasji i chęci dzielenia się tym, co mamy. Od tego dnia Stefan regularnie uczestniczył w festiwalu, a jego rysunki stały się jednym z najbardziej oczekiwanych punktów programu. Był inspiracją dla wszystkich zwierząt, pokazując, że każdy może odnaleźć swoje miejsce i wnieść coś wartościowego do wspólnego świata, nawet jeśli na początku wydaje się to nieosiągalne.